Witajcie kochani w kolejnym filmie ze mną wyglądającą tak, czyli bez makijażu, a to dlatego, że dzisiaj będziemy przeprowadzać test. Dawno nie było pierwszego wrażenia i dzisiaj mam dla was taką dla mnie nowość. Nie wiem, na ile to jest bardzo duża nowość na rynku, ale niedawno dostałam właśnie podkład z Astora Perfect Stay 24 godziny. No i postanowiłam go dzisiaj dla was przetestować, jako że mam jeden z tych dni, kiedy jest taka okazja, bo zwykle nie ma kiedy, bo jak rano się budzę, jest ciemno, więc nie ma jak tego nagrać. Także dzisiaj będziemy testować ten podkład. Akurat jest idealny dzień, ponieważ mam niespodziankę tu i ogólnie wyglądam jakoś tak nieciekawie. Zobaczymy, jak się ten podkład spisze. Tak jak mówię, będzie to pierwsze wrażenie, ponieważ jeszcze go nie używałam. Nie jestem przekonana, czy to jest do końca mój kolor, dlatego że wydaje mi się, że jest dosyć ciemny, bo to jest 102 Golden Beige, ja jednak zawsze wolę sobie wybierać te troszeczkę jaśniejsze, ale skoro mamy test, to będziemy testować. Będę go nakładać przy użyciu pędzla z Hakuro H51. Bardzo często nie mogę się zdecydować, czym nakładać podkłady właśnie przy okazji tych testów. Jedne z Was wolą, żebym robiła to palcami, ja jednak w zasadzie już od nie wiem jak długiego czasu nie robię tego nigdy palcami, tak więc dla mnie i tak najlepszym efektem jest to, jakbym robiła to na co dzień, czyli pędzlem. I w tym wypadku użyję właśnie Hakuro H51, także jedziemy z tym koksem. Zużyłam już całą pompkę, którą miałam na ręce. Jakoś, mówiąc szczerze, nie jestem zadowolona z krycia. Też wydaje mi się, że przydałaby się jeszcze jedna, bo ani to coś, co mam tutaj pod nosem, nie zostało przykryte, ani jakoś nieszczególnie cały w ogóle koloryt mojej cery został wyrównany. Tak więc ja sobie jeszcze go mimo wszystko dołożę troszeczkę, zobaczymy, czy to cokolwiek da. Resztę spróbuję nałożyć palcem w celu jakby większej koncentracji tego podkładu.
No dobrze, przy nałożeniu go palcami w tych newralgicznych miejscach jest troszeczkę lepiej. Nałożyłam go też, jak widzieliście, pod oczy, żeby troszeczkę sobie wyrównać tą okolicę, no bo jakby z nią mam zawsze też dosyć duży problem. Na pewno bardzo mi się podoba zapach tego podkładu, ponieważ jest taki kremowy, ale no po prostu bardzo przyjemny. Ja jestem licha w opisywaniu zapachu po prostu, ale naprawdę ten zapach mi się podoba. Konsystencja jest dosyć lekka. Wykończenie jest lekko świecące, więc na pewno trzeba będzie go przypudrować, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że krycia nie ma jakiegoś bardzo spektakularnego. Zobaczymy, jak będzie się nosił w ciągu dnia. Ten kolor mógłby być troszeczkę jaśniejszy, ale nie ma tragedii, przynajmniej tak mi się wydaje, jak patrzę na siebie w lustrze, ale jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało u Was w komputerach, zobaczymy. Tak więc na razie jestem tak pół na pół. Nie jestem przekonana jeszcze co do zdania na temat tego podkładu, ale to jest pierwsze wrażenie, więc wiecie, tutaj możemy. Ja sobie teraz wracam do swoich codziennych obowiązków i połączę się z Wami już pewnie wieczorem, jak już będzie ciemno, przy sztucznym oświetleniu i tak dalej, i zobaczymy, jak ten podkład się spisze i ile wytrzyma na mojej buzi. Tak więc zapraszam Was na drugą część. Witajcie, kochani, po 5 godzinach od nałożenia tegoż oto podkładu. Powiem Wam szczerze, że nawet jestem z niego dosyć zadowolona. Oczywiście standardowe moje strefy, które zawsze się wycierają, czyli środek twarzy, nos i tutaj ta okolica, no to tutaj z tym nic nie zrobimy, ale to jest bardziej ścieranie mechaniczne. Ja po prostu nie potrafię się oduczyć dotykania swojej twarzy, to jest jedna rzecz, a druga sprawa jest taka, że jeszcze troszeczkę walczę z katarem, więc wycieranie nosa siłą rzeczy nam ten podkład ściąga, ale tak jak mówię, nie ma tragedii, dlatego że tutaj na tych wszystkich obszarach, jak widzicie, makijaż trzyma mi się dobrze, w dalszym ciągu mam róż, na czole też w dalszym ciągu ten podkład jest, ja go sobie tylko delikatnie przypudrowałam, później oczywiście zrobiłam brwi i tak dalej, i tak dalej, tak więc nawet kolor nie okazał się być taki zły, jak na początku myślałam, dlatego że on mógłby być dosłownie odrobinkę jaśniejszy, ale i tak nie jest źle, także będę tego podkładu używać. Jeżeli polubimy się bardziej, to na pewno też Wam o tym opowiem. Natomiast dajcie mi znać, czy Wy tego podkładu kiedykolwiek używałyście, jakie są Wasze opinie na jego temat. Zawsze chętnie się z tym zapoznam. Oczywiście, jeżeli lubicie testy na żywo, pierwsze wrażenia i tego typu filmiki, to poproszę o kciuki w górę. Zawsze to motywuje mnie do fajniejszych, lepszych filmików i do częstszego nagrywania dla Was. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to tam na dole jest taki guziczek. Zachęcam, będzie fajnie. Dzisiaj się z Wami żegnam, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.